Cześć, witam ponownie na moim kanale, gdzie zapraszam Was na test urządzenia dwa w jednym Kaltmann Titanium, czyli jest to piła łańcuchowa i nożyce do żywopłotu, model, model K T I W P N dwadzieścia V S E T. Zapraszam. No dobrze, mamy urządzenie z serii ogrodowej na akumulatory Kaltmann Titanium dwudziestowoltowe i słuchajcie, mamy tutaj typowy sprzęt dwa w jednym. Ostatnio bardzo popularny, ponieważ większość z Was woli kupić taki sprzęt dwa w jednym, ponieważ one się po prostu bardziej opłacają. Mamy jedno urządzenie i cenowo też wychodzi lepiej niż kupować dwa osobne urządzenia. Co do ceny, to na stronie Bricomarché sprzęt ten jest za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to oczywiście cena bez akumulatora i bez ładowarki. No i tutaj mamy rozłożone to, co widać w zestawie, czyli mamy tak naprawdę wysięgnik teleskopowy i mamy końcówkę, która jest pilarką łańcuchową i końcówkę do żywopłotu. Przyjrzyjmy się teraz bliżej poszczególnym elementom. Na pierwszy ogień zobaczmy sobie, jak wygląda końcówka do żywopłotu. Końcówka do żywopłotu, która ma możliwość regulacji kąta i mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć możliwości ustawień. Żeby ją regulować, oczywiście wciskamy te dwa tutaj żółte przyciski i wtedy sobie wybieramy zadany kąt, to nam fajnie wklikuje. Dalej oczywiście same ostrze, w zestawie osłona ostrza. Tak wygląda ostrze i zmierzymy sobie od razu długość tego ostrza. Jest to pięćdziesiąt centymetrów, jeżeli chodzi o całkowitą długość, natomiast długość robocza to czterdzieści cztery do czterdziestu pięciu centymetrów, jeżeli chodzi już o same ostrza. Przechodząc dalej, mamy pilarkę łańcuchową, taką mini pilarkę. Oczywiście pilarka posiada automatyczne smarowanie łańcucha. Tutaj mamy wlew oleju, tutaj mamy e, taką półprzezroczystą, jest zresztą chyba będzie to widać na filmie, że tam jest troszeczkę oleju, o teraz widać. Co ważnego, w zestawie mamy zarówno prowadnicę, jak i łańcuch Oregon. Sprawdźmy sobie orientacyjną długość tutaj e, naszego, naszej prowadnicy i roboczo jest to osiemnaście centymetrów. Oczywiście prowadnica jest zapewne dłuższa, tylko ona się tam nam chowa. Jeśli chodzi o regulację łańcucha, musimy tutaj sobie poluzować i tutaj mamy śrubkę do regulacji. Natomiast żeby zawsze pod ręką, bo to jest na śrubokręt płaski, jak widzicie. Natomiast tutaj w drążku teleskopowym mamy schowany imbus, który zakończony jest właśnie też płaskim śrubokrętem, dzięki czemu mamy wszystko pod ręką. No i może automatycznie przejdźmy sobie do właśnie teleskopu tego. Słuchajcie, tutaj troszeczkę gorsza jakość jest, bo nagrywam to szerokim kątem. O, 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 dzieje się, ale właśnie chodzi o to, <laughs> żeby to się zmieściło w kadrze, żebym nie musiał stać dwa metry od testowanego sprzętu. Tutaj ogumowanie takie fajne i co ważne, ja teraz zmienię obiektyw, co ważne, zauważcie, że sam ten teleskop, sam ten uchwyt jest niewykonany z metalu, tylko jest, no nie znam się na tworzywach, ale kurczę, żebym to jeszcze przeostrzył jakoś, to by było dobrze. Ciężko jest przeostrzyć na, przeostrzyć na takim kolorze. Czekajcie, zrobimy tak. O, zobaczcie, to jest wykonane z jakiegoś włókna. Nie znam się, czy to jest jakieś włókno szklane, czy co to jest, ale jest to naprawdę lekkie. Zresztą postaram się to później zważyć. Zobaczmy sobie tutaj. Tutaj mamy samą rękojeść, przycisk do zwolnienia blokady dwustronny, żeby w ogóle móc wcisnąć spust pracy. Miejsce na akumulator, miejsce na przyczepienie paska, pasek oczywiście w zestawie. No i tutaj idąc dalej, już mamy sam Do odblokowania sam teleskop i zobaczcie, że on jest na, na jakiejś tam sprężynie, który nam to zawsze powoduje, że wciąga nam i chowa się maksymalnie ten teleskop, co jest dosyć fajne. I tutaj wpinamy oczywiście nasze końcówki, może wepnijmy sobie dla pokazania jedną z nich, w tym przypadku pilarkę. No i tutaj oczywiście tą nakrętką nakręcamy do końca, żeby zamocować końcówkę. Rozsuwamy, blokujemy dźwignię i tak naprawdę sprzęt jest gotowy do pracy. Dobra, spróbuję sobie to teraz wrzucić na wagę. Na pewno łatwiej będzie same końcówki. Spróbujmy sobie zważyć same końcówki. Końcówka do, końcówka z pilarką. To jest kilogram sześćset dwadzieścia jeden i jest tam już wlane pół zbiorniczka oleju. Teraz zobaczmy, czy uda nam się to zważyć. Chyba się powinno udać. Słuchajcie, to jest, a, czekajcie, bo tam się oparło o trawę. Praktycznie ta sama waga. Kilogram sześćset dwadzieścia trzy. No i teleskop. I powiem Wam, że teleskop jest naprawdę leciutki w porównaniu do innych marek, jakie to testowałem. Eee, kilogram czterysta. Nie, nie pamiętam, jakie miały tam e, wagi inne marki, jakie testowałem, ale to od razu po prostu czuję w ręku, że to jest mega fajna waga i naprawdę to nie powinno przeszkadzać. E, dobra, jeśli chodzi jeszcze o parametry, to średnica cięcia żywopłotu to mamy piętnaście milimetrów. E, natomiast jeśli chodzi o pilarkę, no to mamy prędkość łańcucha cztery i pół metra na sekundę, pojemność tego zbiorniczka to sześćdziesiąt pięć mililitrów. Natomiast zasięg tego teleskopu, no to właśnie sobie teraz postaram się zmierzyć. Zaraz zobaczymy na maksymalnie jak jest złożony i maksymalnie rozłożony teleskop. Dobra, spróbujemy sobie to jakoś zmierzyć. Nie, nie wiem tak naprawdę jaką e, wartość, w sensie w którym miejscu mierzyć. No powiedzmy, że od końcówki, gdzie nakręca się urządzenie, do końca rękojeści jest to metr dwadzieścia trzy. Teraz jest założona pilarka. Gdybym w tym momencie wziął od końca prowadnicy, to mamy metr siedemdziesiąt sześć. Teraz sobie rozłożę e, na maksymalną pozycję. Oczywiście wy teraz to nie macie szans, żeby to zobaczyć w kadrze, e, więc no, <laughs> musicie mi uwierzyć. I teraz też mierzę od końcówki tej do nakręcania do końcówki rękojeści jest to metr dziewięćdziesiąt cztery, natomiast od końcówki prowadnicy do, końcówka, do końcówki rękojeści jest to dwa i pół metra. Pokażę Wam jeszcze tak z góry mniej więcej, jak wygląda w pełni rozłożony teleskop. No i tak naprawdę spróbujemy sobie teraz to zobaczyć, jak działa w praktyce.
Słuchajcie, wierzchołki wierzchołkami, ale jeżeli macie wystarczająco miejsca oczywiście, żeby się tutaj ustawić z tym teleskopem, to nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby też boki tu i żeby tutaj taką ścianę sobie zrobić. E, po prostu trzeba się odpowiednio ustawić, skręcić sobie teleskop na minimalną długość. Zobaczmy, jak to będzie szło. No właśnie i ogólnie łatwiej było mi jakoś odgiąć teleskop, w tą, znaczy teleskop, głowicę tą do żywopłotu w tą stronę i powiem Wam, że wtedy nie stoi się przy żywopłocie, tylko jesteśmy tak jakby krok, dwa do przodu od żywopłotu i wydaje mi się, że jest wręcz taka lepsza kontrola cięcia, <laughs> żaden ze mnie ogrodnik, ale jakoś tak wtedy z daleka widziałem te tuje i wydaje mi się, że łatwiej było kontrolować równe cięcie. Dobrze, słuchajcie, jeśli chodzi o nożyce do żywopłotu, to będzie taki krótki pokaz, no bo niestety musicie mi wybaczyć, ja mam dosyć już tutaj stare, gęste tuje i naprawdę nie zależy mi, żeby je przycinać, żeby jeszcze jakoś szły do góry. E, też nie jest to <laughs> kanał ogrodniczy, żeby tutaj gdzieś e, cały ogród przycinać tuje. Chodzi bardziej o pokazanie po prostu, jak to pracuje, jakie są możliwości. Przejdziemy sobie teraz do pilarki. Spróbujemy podciąć jakieś gałęzie. Z pilarką jest o tyle komfort, że mogę też ją wziąć po prostu E, czy to do warsztatu, czy przynieść sobie tutaj jakąś kantówkę i zobaczymy, po prostu złapiemy ściskami, zobaczymy, jaka jest wydajność tej pilareczki, spróbujemy sobie przeciąć jakąś większą kantówkę typu dziesięć na dziesięć albo może nawet jeszcze coś większego. Zobaczmy, jak to pójdzie.
Spróbujemy sobie teraz przeciąć kantówkę dziesięć na dziesięć. A teraz takiego, taki pień około trzynaście centymetrów średnicy. Dobrze, słuchajcie, krótkie podsumowanie. Jestem już w warsztacie, więc oczywiście <laughs> mi się nie zmieści to całe w kadrze. E, narzędzie bardzo fajne i myślę, że nie trzeba tutaj tak naprawdę, jeżeli ktoś ma działkę, ma jakiś żywopłot i kilka drzewek, to myślę, że nie trzeba tutaj zalet takiego narzędzia wymieniać, no bo po prostu takie narzędzie jest e, bardzo potrzebne. E, I powiem tak, e, Kaltmann, tak jak większość firm, ma takie urządzenie zarówno rozbite na dwa, że tak powiem, czyli sama pilarka i same nożyce do żywopłotu, a także to testowane tutaj, czyli urządzenie dwa w jednym. E, w przypadku tych narzędzi osobnych, że tak powiem, to cena to jest trzysta złotych za sztukę. E, tutaj mamy pięćset złotych za urządzenie dwa w jednym. I powiem szczerze, że generalnie jeżeli macie na przykład, nie wiem, dużo żywo, dużo, duży, duży żywopłot, przepraszam, i kilka drzewek, mimo wszystko bym wybrał takie dwa w jednym lub na odwrót, jeżeli macie sporo drzewek, a kawałek żywopłotu, no to mimo wszystko, wiecie, zawsze to jest urządzenie dwa w jednym. Często jest tak, że kupicie jedno, na przykład samą pilarkę, a potem za jakiś czas okazuje się, że przydałoby się też nożyce. Wtedy jest podwójny wydatek i podwójne sprzęty gdzieś do magazynowania. Tym bardziej, że często mamy sytuację, że gdzieś nas znajomy poprosi, żebyśmy mu w czymś pomogli. Wtedy takie narzędzie tym bardziej się przyda. Jak zwykle starałem się pokazać Wam, jak to działa. Nożyce działają bardzo fajnie, pilarka też. Wiadomo, tam czasami się zatrzymała, ale zasada w tych pilarkach, zawsze to powtarzam, w pilarkach akumulatorowych, że jak mocniej dociśniemy, to jednak możemy dociąć, zatrzymać, przepraszam. Tym bardziej, że zauważcie, że tutaj no, mała to jest ta pilareczka, tutaj w warsztacie przeciąłem kantówkę dziesięć na dziesięć i pniak o średnicy dwanaście centymetrów, gdzie wiadomo, że to jest raczej do małych gałęzi, ale mimo wszystko tutaj kantówka bez zatrzymania, z lekkim jednym zatrzymaniem ten pniak. Z gałęziami, no to wiadomo, jak gdzieś się za mocno dociśnie, bo to jest też ciężar, albo jak gałąź już zostaje przecięta i gdzieś się przy łamaniu zblokuje łańcuch, no to wiadomo, że to nam się zatrzyma, ale ogólnie da, damy radę bez problemu sobie tym w ogrodzie pracować. To będzie wszystko na ten film. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.